W dzisiejszym odcinku zrobiłem player picka z ikoną osiemdziesiąt siedem plus, której poleciał naprawdę bardzo ciekawy piłkarz, którego nie było na rynku i wrzuciłem go do super ewolucji. Otworzyłem osiem paczek dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt trzy plus i kilka kart urodzinowych udało się trafić oraz otworzyłem nowe ulepszenie z S B C, które gwarantowało kartę urodzinową osiemdziesiąt dziewięć plus, także serdecznie zapraszam do oglądania. Także słuchajcie, przygotowałem kilka paczek, które sobie otworzę, jeżeli coś ciekawego poleci, to wam to pokażę. Plus mam jeszcze cztery paczki, dziesięć razy osiemdziesiąt trzy do otworzenia teraz. Potem po godzinie dziewiętnastej otworzymy sobie kolejne cztery paczki. Taki jest plan generalnie, także myślę, że na pewno jakąś kartę urodzinową dzisiaj uda się wyrwać. No jak na razie zaczynamy od level osiemdziesiąt siedem. Informik Isaka też jest bardzo w porządku. Pierwsza paczka dziesięciu piłkarzy o cenie osiemdziesiąt trzy plus i bez karty specjalnej, niestety. Kvaratskhelia i Donnarumma, spoko. <laughs> Szkoda, że same duplikaty. Druga paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus, no chyba coś skręcili drop ostatnio, bo naprawdę te karty urodzinowe coraz gorzej lecą. Jest dużo walkoutów, jest dużo kart foderowych, to jest spoko, ale no mogłoby trochę więcej tych kart urodzinowych jednak lecieć, bo to jest trzecia paczka i to jest kolejna paczka bez karty urodzinowej. I czwarta paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus i mamy kartę urodzinową. Zobaczmy, kto to będzie. Bramkarz, Francja Ligue jeden. Nie mam pojęcia, kto to jest, tak szczerze. To chyba będzie jakiś właśnie Mandanda, nawet nie wiedziałem, że on ma taką kartę, jak mam być szczery, no ale spoko go widzieć. Także tak, słuchajcie, prezentuje się ta ekipa, oczywiście wszystko bez zmian, lecimy do pierwszego spotkania. Także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala, Ferdinand z Varanem na środku obrony, Mbappe, Kvaratskhelia i Endrick. Bardzo solidna ekipa. Zobaczymy, co ten gość pokaże. A swoją drogą to nie jest spotkanie w Division Rivals, tylko w kwalifikacjach do Champions, pomyliło mi się trochę. Cristiano Ronaldo do Suareza, Suarez jeszcze może jakieś sombrero i Ferdinand pokonany, ale Van der Sar, no oczywiście. No nie, no jak ten Mbappe przeszedł! Pięknie, ciuram. W sensie to ja się dobrze po prostu zachowałem. No i Kvaratskhelia, Kvaratskhelia, Boże święty Jaszyn. Nie, naprawdę, tak. Czasami temu Jaszynowi takie paskudne animacje się załapią, że to jest jakiś hit. Nie, ten, Jezu, a ten Kvaratskhelia ma dribbling, ale brawo Jaszyn. Nie, nie, co tu się stało? Dobrze Jaszyn, przesunąłem się tym Jaszynem, ale ten Rafał, no za łatwo wjechał w to pole karne. Ronaldo do Suareza, pięknie i Suarez delikatnie, nienawidzę grać na Jaszyna, znaczy się na Van der Sara. No i słuchajcie, Endrick wypuszcza sobie piłeczkę, ma mnóstwo miejsca, tu jeszcze jest potencjalne podanie do Kyliana Mbappe, które muszę blokować, ale chyba nie będzie grał. <laughs> Pięknie to rozegrałem, książkowo. Kylian Mbappe, no jaki fake shot, ja pierdzielę. Dobra, Suarez, strzelasz to chłopie, Suarez, no Van der Sar. Dani Olmo, Dani Olmo, no nie. Jeszcze Pedro Neto, nie, Van der Sar jest obłędny. Oczywiście kontratak, po rzucie rożnym zawodnicy nie potrafią się dobrze wrócić, jeszcze podanie, ale brawo Cole. I no, <laughs> nie, nie, nie strzelę mu gola Suarez, <laughs> ja pierdzielę. Ma taką obronę bramkarza, że po prostu się nie, nie da się, nie da się. Nie no, powiem wam, że mam dość tego Theo Hernandeza, mam dość Hernandeza i Kyliana Mbappe, który w taki sposób potrafi strzelić bramkę. Ronaldo, Ronaldo.
Ronaldo, proszę, nie, nie, to nie wydarzyło się to w tym momencie. Jakim cudem to nie była bramka? Pedro Neto wrzutka do Ronaldo, ale no gdzie ty, człowieku, biegniesz? Dani Olmo i Ronaldo, proszę cię, nie, ja się chyba poddam w tym spotkaniu. Nie, nie pokonam Van der Sara. Rodrigo, Rodrigo, jak on pięknie to rozegrał, cóż za niesamowita karta. Nie no, oczywiście, że nie odbiorę mu piłki, no i jeszcze Kvaratskhelia tak łatwo, no. Pedro Neto wrzutka na Ronaldo, ale główka z tego miejsca to nie ma szans. Ole podanie to było Daniego Olmo właśnie dla takiej sytuacji. Ten Dani Olmo tutaj jest i Pedro Neto fineska cztery do dwóch. Mamy jeszcze szansę wrócić w tym spotkaniu. Sam Kerr. Sam Kerr i Drivenik, dokładnie dlatego ona weszła na boisko. trzy do czterech, bramka kontaktowa. Pięknie Dani Olmo do Ronaldo i słuchajcie, mamy remis. Szybki comeback. Nie straćmy tego remisu tak szybko i tak beznadziejnie. Nie, nie, proszę cię, no ciura, wygraj człowieku pojedynek z Mbappe, no. Pięknie Sam Kerr, właśnie na coś takiego liczę im, dawaj, szybko. Podanie do Ronaldo, odegranie szybkie, o Jezu, ale to spowolniło całą akcję i Drywenik nie jest skuteczny na Van der Sara, niestety. Oj, ta tiki-taka naprawdę się bardzo przydaje, ale Van der Sar jak lata, no. No i słuchajcie, Endrick się rozpędza, Endrick, Endrick, jeszcze podał i jeszcze się źle przesunąłem, sześć do czterech. Ronaldo! Dupa, nie Ronaldo, Van der Sar. Rafael Leao, pięknie Jaszyn, w końcu coś obroniłeś. Także ostatecznie to spotkanie kończy się wynikiem cztery do sześciu. Nie uważam, że byłem gorszy od tego rywala, byliśmy naprawdę na bardzo podobnych poziomach, ale no był bardziej skuteczny. Van der Sar bronił niesamowite rzeczy. Zrobimy sobie teraz S B C osiemdziesiąt dziewięć plus, karta urodzinowa gwarantowana. Mam dużo tych kart urodzinowych, więc myślę, że mogę sobie to zrobić. Właśnie zauważyłem, że wasze karty urodzinowe z magazynu duplikatów nie wchodzą w to S B C. Nie mam pojęcia, czemu tak jest, to pewnie musi być jakiś błąd. Szkoda, bo tych kart tam trochę miałem, ale no jak nie można z magazynu duplikatów, to wrzucę do mojego składu i przepaliłem trzy karty urodzinowe, żeby mieć gwarancję jednej osiemdziesiąt dziewięć plus. Nie uważam to za jakiś niesamowity deal. Sprawdzić trzeba, osiemdziesiąt dziewięć plus, karta gwarantowana urodzinowa i zobaczmy, chyba to będzie Lobotka. Tak poznałem go po sylwetce, po głowie też w sumie, więc totalnie się nie opłacało tego robić. To jeszcze jest duplikat, którego potem nie będę mógł przepalić w tym S B C, bo to jest popsute. Niesamowita jest ta gra, naprawdę. Zróbmy sobie player picka z ikoną. I ostatni skład o ocenie osiemdziesiąt sześć udało mi się przepalić. Mamy player picka z ikoną osiemdziesiąt siedem plus. Są tutaj mieszane karty ikon do wyboru, także zobaczmy, co będzie pierwszym wyborem. Jest coś mocnego i to będzie Wayne Rooney dziewięćdziesiąt jeden, spoko karta.
Drugim wyborem będzie Paul Scholes osiemdziesiąt dziewięć i błagam, niech tu będzie coś lepszego, Sawa dziewięćdziesiąt dwa. Rooney kosztuje dwieście tysięcy. Tego Scholesa w ogóle nie ma na rynku, wydaje mi się, że do jakiejś ewolucji pasuje. Sawa kosztuje czterysta tysięcy. Dobra, także słuchajcie, no z racji tego, że nie ma tego Scholesa na rynku, pewnie pasuje do jakiejś ewolucji, tego weźmiemy Sawą. Sawą i tak bym nie grał, mam dla niego Olmo, który jest lepszy i może być jeszcze potencjalny upgrade, więc to by było bez sensu. Dobra, także słuchajcie, w ewolucji Legenda Double możemy sobie wrzucić właśnie tego Scholesa, który będzie miał pięć na cztery. Bardzo przyjemne statystyki, dziewięćdziesiąt dziewięć podań, dziewięćdziesiąt driblingu. No wrzucimy go, to jest darmowa ewolucja, wytestujemy go, dlaczego by nie. Także myślę, że Frenkie de Jong na chwilę usiądzie sobie na ławce, no chociaż wytestujemy tego Scholesa, zobaczymy, czy będzie od niego lepszy. Zrobimy jego ewolucję. I jeszcze słuchajcie, kolejna piąta paczka dziesięciu piłkarzy, osiemdziesiąt trzy, tym razem mamy tylko Informa, Odegaard i Hegerberg, dobre overale. I chyba już szósta taka paczka, no zobaczmy, no dajcie tą kartę urodzinową, kurczę. Słabo dzisiaj leci, chociaż nie, dużo walkoutów tu było. Chociaż ten Scholes to jest bardzo dobry traf generalnie, on po tej ewolucji jest podobno bardzo dobry. Tak prezentuje się ekipa kolejnego rywala, trójka obrońców z tyłu, to będzie nasza szansa, żeby nastrzelać to dużo bramek. Zobaczmy, jak wyglądają podania karty, która ma dziewięćdziesiąt dziewięć podań i playstyle z plusem. Podał prosto piłkę, no nie będę tutaj narzekać, a nie oczekiwać czegoś niesamowitego, ale Casillas oczywiście to broni. Dani Olmo, Dani Olmo, ale Casillas lata, no. Jak ja nienawidzę Casillasa i Van der Sara, no. I Paul Scholes. Ale dobre podanie Scholesa to było i Pedro Neto, Pedro Neto, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa. Przeciwnik chyba już odpuścił, ale... Dobra, to była moja wina. Miałem opóźnioną reakcję, nie wiem czemu nie zareagowałem. No nawet czemu on mnie w ogóle nie goni tymi obrońcami? Pedro Neto to już musiała być bramka. No i on znowu odpuścił tym środkowym obrońcom. Nie wiem czemu on to robi, ale Pedro Neto strzela kolejną bramkę w dokładnie w ten sam sposób, co poprzednią. Oj, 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 co to za karta? Mulin jakiś. Ronaldo lewa noga, ale petarda na bramkę, Casillas bez szans. Scholes, piękne przejęcie. Spróbujmy zagrać jakąś nieco dobrą piłkę do Suareza, fajne to było. I Suarez jeszcze fake shot, ale on znowu wyszedł tym Casillasem. Nie wiem, bardzo dziwnie ten gościu gra. Piękne przejęcie Scholesa po raz kolejny i super wypuszczenie Rodrigo. I Rodrigo wrzutka do Ronaldo, Ronaldo przyjęcie, strzał, od razu jeszcze dobitka nie ma. O, i czy to będzie hat-trick Pedro Neto? Pedro Neto nie trafia w bramkę! No muszę wam powiedzieć, odkąd gram dwoma napastnikami, którzy bardzo dobrze potrafią podać piłkę, to jakoś łatwiej się konstruuje te wszystkie akcje. Może nie mają jakoś dużo obrony, bo Dani Olmo ma chyba tej obrony siedemdziesiąt dwa, a Scholes ma osiemdziesiąt, ale te podania robią taką różnicę, że nie przeszkadza mi ta obrona totalnie. Słuchajcie, Rodrigo w polu karnym i mamy fineskę i słuchajcie, przeciwnik odłożył pada.
Więc nie będę wam dalej pokazywał tego spotkania. Jestem bardzo ciekaw, co temu przeciwnikowi dało to, że w sumie przegrał całe spotkanie w kwalifikacjach. Siódma paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy plus i to jest kolejna paczka bez z karty urodzinowej, Alisson tym razem. A nie, jednak Sommer, pomyliło mi się. Już ósma, ostatnia paczka dziesięciu piłkarzy osiemdziesiąt trzy i na zakończenie mamy kartę urodzinową, piłkarkę S P O, mm, Antonio Silva dziewięćdziesiąt jeden. Bardzo fajny overall tu przypałkę. Dziękuję za obejrzenie. Dajcie znać w komentarzu, co udało wam się ostatnio ciekawego trafić. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.